Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotowałem przepyszne gołąbki nadziane przepysznym farszem. Pokażę Wam, jak ja robię gołąbki, a później przygotuję dwa sosy. Jeden pieczarkowy, można powiedzieć nawet grzybowy, a drugi pomidorowy z przepisu mojej mamy. Jest to najlepszy sos pomidorowy do gołąbków ever. Musicie go spróbować. Jesteście ciekawi, jak to wszystko przygotować? To zapraszam na przepis. Zaczynam od boczku. Boczek kroję w plastry, a następnie w cieniutkie paseczki. A na zimną patelnię wkładam masło klarowane, dodaję boczek i całość wytapiam. A kiedy boczek jest w połowie drogi wytapiania się, dodaję teraz pokrojoną w kostkę cebulę i całość podsmażam. Cebulka fajnie mi się zeszkliła. Teraz dodaję ryż długoziarnisty, całość delikatnie mieszam i kiedy on już wsiąknie ten tłuszcz z tej patelni i stanie się taki delikatnie przejrzysty, robię jedną bardzo szybką rzecz. Wlewam gorący bulion, całość zamykam i wkładam do piekarnika nagrzanego do temperatury 200 stopni na około 20 minut. Przejdźmy do mięsa. Mam tutaj piękny, naprawdę idealny kawałek karkówki z pięknymi przerostami i tłuszczykiem. I taką karkówkę teraz, ja wiem, że trochę jest żal ją pokroić i wiem, że ta karkówka nie wygląda, ale jest tutaj 550 gramów tego mięsa. I dlaczego lubię karkówkę? Bo jest tłusta, mięso jest naprawdę fantastyczne i takie mięso muszę pokroić, a następnie przepuścić przez maszynkę. Mielę na oczkach ósemkach dwukrotnie. Ryż jest już gotowy. Pokażę Wam, jak on wygląda. Spójrzcie, widzicie to? On już przeszedł tymi wszystkimi smakami i ten ryż naprawdę powinien już dobrze smakować. To jest coś niesamowitego. Ja w szkole, pamiętam, wyjadałem taki ryż bez niczego. I teraz musimy sobie to wszystko doprawić. Dodaję sól. Na taką ilość 2 łyżeczki soli, do tego sporo majeranku, zmiażdżony czosnek i dodajemy świeżo zmielony pieprz. To wszystko mieszamy ładnie ze sobą i ryż jest już gotowy. Wystarczy teraz dodać najważniejszy składnik, czyli nasze zmielone mięso. Do tego ryż. No i to wszystko musimy połączyć ze sobą. Musimy dokładnie wymieszać i farsz będziemy mieli już gotowy. Spójrzcie, tak powinien wyglądać idealny farsz gotowy do naszych gołąbków. Przejdźmy teraz do naszej kapusty. Jeżeli chodzi o kapustę, to na samym początku pozbywam się tych pierwszych brzydkich liści. Ten jeszcze był taki brzydki. Jak już mam ładne liście, to w tym momencie muszę wyciąć głąb.
Uważajcie, bo kapusta jest twarda. Nóż może dziwnie zareagować i możecie się uszkodzić. Hop, bo głąb trzyma te wszystkie liście. I teraz, jak wrzucimy, będziemy parzyć kapustę, to liście delikatnie, jeden po drugim, będą nam łatwo odchodzić. Tak przygotowaną kapustę ostrożnie wkładam do gotującej się wody i czekam do momentu, aż liście same zaczną odchodzić od tej kapusty. Pamiętajcie, żeby kapustą też manewrować, żeby te liście równomiernie blanszowały się. Spójrzcie, po kilku minutach takiego blanszowania mojej kapusty możemy już ściągać pierwsze liście. Wyciągamy takiego liścia do miseczki i czekamy na kolejnego. Jeżeli po wyciągnięciu z wody liście nie są elastyczne, a dalej są sztywne, wystarczy je tylko wrzucić do wody i zblanszować przez kilka chwil. Tak ja właśnie to robię. Dam im jeszcze kilka chwil. Niech one się tutaj zblanszują. Kiedy liście kapusty są już zblanszowane, są elastyczne i giętkie, w tym momencie musimy pozbyć się tego rdzenia, który tutaj jest na każdym liściu kapusty. Bierzemy sobie mały nożyk i tym małym nożykiem, ostrym, tylko uważamy, żeby nie zrobić dziury, musimy wykroić rdzeń. Dzięki temu ten liść będzie jeszcze bardziej elastyczny. O, tak, zwinie nam się ładnie. I teraz tak, bierzemy liścia, rozkładamy go, wkładamy do niego 150 gramów farszu, czyli mniej więcej tyle. Rozkładamy, zawijamy rogi, podciągamy i dość ciasno zawijamy takiego gołąbka. W ten oto właśnie sposób. I tak robimy z każdym. Gołąbki mam już zwinięte, więc teraz musimy przygotować sobie garnek. Moi drodzy, biorę i te liście kapusty, które mi zostały, bo zawsze zostanie tych liści kapusty, wykładam na samo dno mojego naczynia. Może być to garnek albo jakaś patelnia głęboka. Chodzi o to, żeby gołąbki udusić. Niektórzy duszą w piekarniku. Ja tego nie robię. Ja to robię zawsze w garnku. I teraz wkładam gołąbki. Pamiętajcie, żeby włożyć je tak ciasno, jak to tylko jest możliwe. Spójrzcie, tak właśnie powinny wyglądać gołąbki. One są tak ciasno włożone, że już tutaj nawet palca nie wsadzimy. I teraz tak, zalewam to bulionem. 300 ml bulionu mam tylko. Nie za dużo. Dodaję również wody, bo one nie muszą się kąpać tylko w bulionie. Ta woda też jest ważna. Poza tym za chwilę One wypiją trochę tej wody i tego bulionu i tego wszystkiego, co tutaj jest. I już niczym nie doprawiam, tylko wrzucam kilka liści laurowych. Niektórzy dodają też pomidora, ale ja będę robił dwa sosy. Jeden pomidorowy, drugi grzybowy, dlatego nie chcę, żeby te gołąbki przeszły pomidorowym smakiem na razie. I przykrywam, wkładam na gaz i gotuję. Gotuję, aż kapusta będzie miękka. Na wolnym ogniu przez około 45 minut, nawet do godziny. Przejdźmy teraz do przygotowania najlepszego sosu pomidorowego. Moi drodzy, do rondelka wrzucam sobie mąkę pszenną i muszę ją tylko delikatnie podprażyć. I kiedy ona zacznie nabierać koloru, to Wam pokażę, co dalej. Spójrzcie, mieszamy sobie cały czas. Delikatnie prażymy mąkę. I kiedy mąka się już delikatnie podprażyła, dodaję masło, cały czas mieszam i chcę połączyć te dwa składniki ze sobą. Masło z tą mąką. Dobrze. I teraz dodaję mleko. Wlewam, mieszam wszystko i chcę, żeby te grudki tutaj się rozbiły. Następnie wlewam wywar. Ja mam tutaj osobny wywar, ale możecie dodać ten wywar z gołąbków, w których się dusiły. Teraz podkręcam gaz i mieszam do momentu, aż sos zgęstnieje i zacznie bulgać, pyrkać delikatnie, pomalutku. Widzę, że sos zaczął się gotować i teraz tak, dodaję koncentrat pomidorowy. Ja wiem, że to jest może trochę kontrowersyjne, ale ja już próbowałem robić ten sos na wszystkie sposoby. Z pasatą pomidorową, z przecieranymi pomidorami, ze wszystkim. I muszę Wam powiedzieć, że to jest przepis mojej mamy. I to jest mój ulubiony sos na gołąbki. Musicie mi wierzyć na słowo. Zróbcie, spróbujcie i sami ocenicie. Naprawdę jest to najlepszy sos pomidorowy do gołąbków. Przysięgam Wam, jak zrobicie na koncentracie, smakuje najlepiej. Naprawdę. Próbowałem wszystkiego, żadna opcja nie była dobra. Moi drodzy, teraz do tego szczypta soli. Doprawiam też to świeżo zmielonym pieprzem. Nie za dużo. Tak. I jeszcze raz muszę doprowadzić go do wrzenia. Jeżeli sos jest za gęsty, dodajcie troszeczkę więcej wywaru z gołąbków, tej wody, w której się gotowały gołąbki i macie naprawdę coś przepysznego. Ja uwielbiam ten sos. To jest podstawa pysznych domowych gołąbków. Przejdźmy teraz do sosu grzybowego. Ja wiem, że najlepszy sos grzybowy jest ze świeżych leśnych grzybów, ale świeże leśne grzyby nie rosną cały rok, dlatego dzisiaj postanowiłem pokazać Wam, jak możecie przy pomocy takich oto pieczarek, które są dostępne w marketach, przygotować fantastyczny sos. Do tego celu wybrałem dwa rodzaje pieczarek: brązowe i zwykłe białe. Pieczarki na początek sobie oczyściłem i teraz tak, wyciągam sobie trzon Każdy trzon kroję w ten oto właśnie sposób, a pieczarki siekam. Część z nich możemy zostawić, no, jeżeli mamy takie fajne, ładne, jędrne, to możemy przekroić w ten oto właśnie sposób. One wtedy nabiorą zupełnie innego charakteru. I tak robię z wszystkimi pieczarkami. Na patelni rozgrzewam masło klarowane, na którym podsmażam pieczarki. A kiedy pieczarki zaczęły już nabierać dobrego koloru, ładnego, takiego złocistego, dodaję teraz cebulę, pokrojony czosnek i całość jeszcze podsmażam przez kilka chwil, do momentu aż cebula będzie szklista. Następnie wlewam odrobinę białego wina i czekam, aż całe wino odparuje. Następnie na patelnię dodaję jedną łyżkę mąki. Całość mieszam, doprawiam też świeżo zmielonym pieprzem i świeżym rozmarynem. I kiedy mąka już się połączy z tymi wszystkimi składnikami, które my tutaj mamy na patelni, wlewam wywar z gołąbków i zalewam słodką śmietanką. Całość gotuję jeszcze kilka chwil, aż wszystkie składniki połączą się ze sobą, a sos się zagotuje. Jeżeli chcecie, żeby wasz sos uzyskał jeszcze taki dodatkowy aromat grzybowy, to słuchajcie, ja mam tutaj przepyszne, suszone borowiki. I takie borowiki wrzucam do moździerza z odrobiną soli, ucieram wszystko na taki puder i na samym końcu dodaję ten puder do mojego sosu grzybowego. Dzięki temu uzyskamy naprawdę niesamowity aromat grzybowy. Na samym końcu doprawiam tylko solą i sos jest już gotowy. Moi drodzy, wszystko jest gotowe, więc możemy wykładać. Ja na samym początku wykładam sobie sos pomidorowy z przepisu mojej mamy, a później mój sos pieczarkowy. Tak, dwa sosy, jeden gołąbek. Zobaczymy, który sos będzie lepszy, smaczniejszy. I wyciągnijmy sobie też tego gołąbka jednego całego. Tak on się prezentuje. Ja osobiście uwielbiam gołąbki w sosie pomidorowym, więc zacznę od tego gołąbka w tym sosie pomidorowym. Muszę Wam powiedzieć, że nadzienie jest niesamowite. Przepyszne, delikatne. Do tego ten sos pomidorowy. I to są gołąbki, jakie znam z domu.
A jeżeli chodzi o sos grzybowy, już Wam pokazuję, jak w ogóle taki gołąbek wygląda. Spójrzcie. Pyszny. Dużo farszu. O to właśnie mi chodziło. A sos grzybowy? <laughs> Grzybowy też dobry, ale ja osobiście wolę w sosie pomidorowym. Dajcie mi znać w komentarzach, z jakim sosem Wy jecie gołąbki. Do zobaczenia.